Ruszaj zbudzić panienki, a jak nie zechcą wstawać, to pościągaj kołdry. Pościągałam kołdry. Panna Hesia kopnęła mnie w brzucho. O, wielka afera. Zagoi się do wesela. Proszę wielmożnej pani. Widzisz, jak się pali w piecu? Proszę wielmożnej pani. Ja o wszystkim muszę myśleć. Niedługo zejdę przez was do grobu.
Przewodnicząca Tarnobrzeskiej Rady Seniorów Józefa Biernacka zainaugurowała jubileuszową dziesiątą edycję ogólnopolskiej akcji popularyzującej czytanie rodzimej literatury. W tym roku lekturą narodowego czytania była Moralność pani Dulskiej. Do wspólnego czytania dramatu Gabrieli Zapolskiej tradycyjnie zaprosiła wszystkich mieszkańców Tarnobrzega Miejska Biblioteka Publiczna.
Tegoroczna dziesiąta jubileuszowa, jubileuszową edycję Narodowego Czytania organizujemy w sali odczytowej, w bogatej scenerii nawiązującej do epoki i do klimatu moralności pani Dulskiej. Przebiegnie, będziemy czytać w kolejności aktów i scen z podziałem na role. Oczywiście zaprosiliśmy wszystkich mieszkańców Tarnobrzega, ale jako pierwsi przyjęli zaproszenie, przyjęła zaproszenie Rada Seniorów, nauczyciele, uczniowie.
Tarnobrzeską odsłonę narodowego czytania wzbogacił krótki wykład na temat Gabrieli Zapolskiej i jej twórczości, poprowadzony przez tarnobrzeską nauczycielkę Dorotę Ziętek.
Gabriela Zapolska to nie tylko autorka tego dramatu i nie tylko dramatów, bo pisała również nowele, opowiadania i powieści. Yy, pisała artykuły, yy, pisała do prasy, więc yy, no, taka wszechstronna. Chciałam tu powiedzieć właśnie, podkreślić, że nie tylko jeżeli chodzi nawet o dziedzinę literatury, to yy, ten dramat, to jeszcze inne sfery. A poza tym chyba najmniej o tym słyszeliśmy, że poświęciła się aktorstwu.
Dodatkowo w refleksyjny klimat uczestników narodowego czytania wprowadziła muzyka filmowa z lat trzydziestych ubiegłego wieku w wykonaniu Leopolda Miłkowskiego.
Czego wy tu? Co to? Ubierać się! Hanka, sprzątać! Mela, gamy! Felicjanie!
Zostań jeszcze, już wicher przyleciał. Felicjanie! Hesiu! Co? Rodzicielka? Eee, przesądy. Hesiu, patrz, Hanka się śmieje. No to co? Niech się śmieje. Cóż to ja nie mam własnego sądu? Czego się śmiejesz, idiotko? Sprzątaj! Albo czekaj. Była, byłaś kiedy w nocnej kawiarni?
Ameryka, delta Mississippi, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Biali właściciele plantacji bawełny pilnie obserwują pracę czarnoskórych dzierżawców. Niewolnictwo jest już nielegalne, ale segregacja rasowa ma się wciąż tutaj dobrze. I wszechobecne błoto, zagarniające pola, farmy, odcinające od cywilizacji, wciskające się w buty, pod paznokcie, włosy dzieci, w sny, umysły i serca. Nawet gdy zaschnie, jest wszędzie. Błoto. Niezwykle udany debiut literacki Hilary Jordan. Tytuł oryginału Mudbound dosłownie tłumaczy się z angielskiego uwięziony przez błoto. Taki sam tytuł nosi filmowa ekranizacja z kilkoma nominacjami do nagrody Oscara. Jednak to książka ma większą siłę przekazu. Spośród innych o tej tematyce wyróżnia ją sposób narracji. Każdy z sześciu głównych bohaterów przemawia prosto do czytelnika, tłumaczy swoje racje, właściwie grzechy. Pychę, chciwość, żądzę ziemi, cudzołóstwo, pijaństwo, rasizm, każdy jest czymś ubłocony. Natomiast siódmy bohater, przywdziewający biały kaptur Ku Klux Klanu, prawa głosu nie otrzymał. Hilary Jordan tłumaczy mechanizmy powstawania i skutki rasizmu, tego zamierzonego i tego bezmyślnego. Jest to również opowieść o dyskryminacji słabszych, kobiet, dzieci, chorych, a także amerykańskich żołnierzy wracających z frontu drugiej wojny światowej z nieuleczalną traumą. Kraina Mississippi należy do młodych, silnych, zdrowych, białych mężczyzn. Powieść aż kipi od emocji. Pochłania czytelnika od samego początku. Sprawdza krystaliczność jego własnych poglądów. Pozostawia z przemyśleniami. Oszałamiająca i niepokojąca.
Pierwsza odsłona akustycznych koncertów Michała Wiśniewskiego, sto dwadzieścia minut muzycznej uczty, w czasie których usłyszymy największe przeboje wokalisty i zespołu Ich Troje na żywo. Zaczarują nas dźwięki płynące z pianina, basu, gitary oraz instrumentów perkusyjnych. Bilety do nabycia na kup bilecik kropka p l. Małgorzata Wójtowicz-Ciepiela, tarnobrzeżanka od urodzenia. Malarstwem zajmuje się od szkoły średniej. Maluje głównie w technice olejnej oraz akwarelą. Rysuje pastelami. W jej obrazach przeważa tematyka martwych natur oraz kwiatów, a także krajobrazy związane z Tarnobrzegiem. Gdy przyjdzie sen, to tragikomedia ludzkich zachowań, kryminał i tragedia miłosna w jednym. Historia zrodzona z pragnienia innego, intensywnego życia, miłości, luksusu, chwili, w której czując się jak uwięziony, kolorowy ptak chce się odlecieć w nieznane. Muzeum Historyczne Miasta Tarnobrzega wznawia tradycyjne czwartkowe wieczory zamkowe. Po przerwie spowodowanej pandemią jako pierwszy wykład pod tytułem czterdzieści lat minęło, czyli od soli do siarki wygłosi doktor Adam Wójcik.
Aha, ojciec wraca.
Marta jest romantyczką i szkolną ofiarą losu. Dzieli pokój z siostrą Kasią i babcią, która zamiast bajek opowiada wnuczkom powstańcze historie. W pokoju za ścianą swe małżeńskie życie toczą rodzice, Tadek i Elżbieta. On jest stale upokarzanym przez system inteligentem, który po pracy pędzi bimber i po cichu zazdrości opływającemu w dobrobyt szwagrowi. Ona jest przewodniczącą zakładowej Solidarności z potrzebą wolności i marzeniem, żeby w końcu wyrwać się z Polski. Prawdziwe emocje dla całej rodziny zaczną się jednak wtedy, gdy pod blokiem stanie wymarzony pomarańczowy maluch. Ela i Tadek odkryją powołanie do handlu oraz zagranicznych wojaży, a dorastająca Marta po raz pierwszy w życiu naprawdę się zakocha.
Mama dobrze mówiła, żebym się z tobą nie zadawała.
Właśnie, ty i twoja mamusia, ty i twoja mamusia.
Dobrze to powiedziała, dobrze.
Wy wiecie, co ja z wami mam? Zawsze przeciwko mnie. To jest piekło, nie życie. Piekło!
Pozdrowić wujka od babci?
Powiedz, żeby mnie w pocałował. No wzięlibyście ją do siebie, taki dom macie, no.
To nie moja wina, że ona nie chce, no, no co ja mogę, no.
Ja do powstania poszłam w sandałach.
Poczynek, idioto!
Niespodziankę chciałem ci zrobić, no.
A po czym poznać, że to prawdziwa miłość?
Po jakiego grzyba był mi ten samochód, no. Ani się człowiek nie napije, ani nic.
Cześć, wujek.
Genialne wesele, kochanieńki.
Szalona opowieść o tym, co się może wydarzyć, gdy puszczają nerwy. To film o konfrontacji dwóch światów, która doprowadzi do łez nie tylko bywalców wesel.
A jak myślisz?
Pięknie.
A czy ty wiesz, że oni ze sobą w ogóle seksu nie uprawiali?
Ty jednak jesteś prosta kobieta.
O, się znalazł, szlachcic Sochaczewa.
Szczekasz i szczekasz. Całe życie tylko też szczekasz.
Dzwoń na policję!
O Boże, kim są ci ludzie?
Jak tylko weszła do domu, ja mówię, o, o, ale ty nie, taka ładna, sympatyczna.
Proponuję tost. Nasze zdrowie.
Przeklinam was. Coś ty powiedziała?
Zawzięta jestem.
I waszego syna. Żeby nigdy w życiu nie był szczęśliwy.
Ostatnia rzecz, którą teraz można o mnie powiedzieć, to że jestem spokojny.
Tykać nie będę.
To jest właśnie wasze wychowanie.
Nasze wychowanie.
Ślub to jest stres jednak.
Film animowany zrealizowany na podstawie popularnego serialu Psi Patrol to opowieść o bohaterskich pieskach i o chłopcu, którzy niosą pomoc potrzebującym.
Pozostaje nam jedynie oddać swój los w ich łapy.
Pies? Serio?
Oj tam pies. Wolę piesek.
To jeszcze gorzej.
Jest pan w szoku. Puszczę tę uwagę mimo uszu.
Już niebawem.
I kolejna udana akcja.
Najsłynniejsza psia drużyna ruszy na spacer po wielkim ekranie.
Psi Patrol, co się dzieje?
Dzieje się źle. Musicie pomóc. Jak tak dalej pójdzie, to Humdinger zniszczy miasto.
No dobra, pieski. Miasto przygód nas potrzebuje. Jak wam się podoba nowa baza?
Tu jest tak super!
A widzieliście, jaką mamy maszynę z przekąskami?
No co? To przecież dzieło sztuki!
Psów nie wpuszczam! Rozporządzenie burmistrza. On zawsze był raczej kociarzem.
Drogie panie, drodzy panowie i oczywiście influencerzy z minimum tysiącem followersów. Niech nam niebo zapłonie!
Trzeba pomóc tym ludziom. Do dzieła, pieski! Psi Patrol rusza do akcji! Wpadliśmy w korek?
Ja to załatwię. Miejsce pan zrobi! Już! Bo z ludźmi to trzeba konkretnie. I naprzód!
Do roboty, kochani! Walczymy z płomieniami! Pełen gaz i naprzód! Przesiadka na motocykl!
Robimy, co do nas należy. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy!
Psi Patrol. Film.
Majtasowy dron, aktywacja!
Hokus pokus filiokus!
Bingo! Ella, Bella i Henry to nierozłączni przyjaciele. Głowy pełne pomysłów dają im mnóstwo frajdy. Jednak gdy w okolicy pojawia się bajerancki Johnny, wszystko się zmienia. Czy prawdziwa przyjaźń przetrwa?
Własny cyrk i wszystkich zaprosimy!
<laughs> Jesteś najlepsza!
Siemka, jestem Johnny ze stolicy.
Niech mnie ktoś uszczypnie, bo ja chyba śnię. Czy to prawdziwy Wiktor Supreme?
Tak, przejedź się.
Ale mega!
Henry to mój przyjaciel.
Magia to dziecinada.
Przestańcie mi mówić, z kim mam się bawić!
Henry! Daj spokój, wracaj!
Nie wystąpię w cyrku!
Oby dał się przeprosić. Wszyscy gotowi? Tak! A możecie głośniej? Tak!
Gazu!
Patrzcie! Jest na kolejce górskiej!
Znajdę Henry'ego szybciej niż ty.
Jeśli to wyzwanie, to je przyjmuję.
Ela Bella Bingo.
Widzicie to? Śnieg w lipcu.
Tu się coś dziwnego dzieje. Dziwny to...
Grupa przyjaciół mieszka w małym miasteczku, w którym przeżycie czegoś ekscytującego graniczy z cudem. Kiedy mimo ostrzeżeń wchodzą na zakazany teren Czarnego Młyna, ich wakacje zmieniają się nie do poznania.
Wszyscy zginiemy. Chcesz, to mogę cię przytulić. Odbiło ci?